Cześć moi drodzy, to jest dzisiaj już FIFA 22, już odcinek, który mówię wam, 90 już, czwarty, wczoraj się kariera podobała, teraz my siedzimy wam to aż do końca, nowe, do końca, do końca tego, do 31 będziemy grali ten cały rok. O, najpierw, o, manga Jezus jest niewymienny, bo to chyba paczce trafiłem. W losowaniu tego ja zmieniłem na wczoraj, tego wczoraj co kupiłem. Nie dzisiaj, patrzcie, mi się dzisiaj trafił on. A mamy, o, Jerzy Dudek! Pamiętacie, grał Real Madrid, Liverpoolze. Lubiliście wtedy widzowie, jak on grał wtedy? Jak miał karierę? O, Sula też wczoraj. Wczoraj też go kupiłem. Wczoraj zmieniłem. O, pamiętacie, przedstawianie. Nie no, mam. Jeżeli zostanie czasem może. Sak, mamy Sakę też, mam. To jest mój skład. Trenera też mam. A też mam pokazane z Premier League. Najpierw pozbliżę. Najpierw pozbliżę, bo to poczekajcie tylko. Najpierw pozbliżę. Że jego macie. Lubiliście. No już raz powtórzę. Lubiliście wtedy Jerzego Dudka, jak grał wtedy. Jak on grał, to już on skończył w Unii, to też nawet odszedł Zawiszy, to poszedł po prostu do Widzewa Łódź. No ja tak, no poszedł. Ja też, ja kibicuję teraz. No teraz jest to już jest, który że po kontuzji jeszcze z Maldini na kontuzji, no wiecie, no wiem. Tu jest taki. To jest mój skład z Premier League. O, to też jest niewymienny, bo też Thiago Silva jest niewymienny. Też.
Nie zmieniałem. Pamiętacie, jak on strzelił Lidze Mistrzów przeciwko Sorry, już tu. Czy ty już tu? Chciałbym już to zadbudowali, dodali jeszcze Fortunę pierwszą ligę do Polski. Chciałbym, żeby... Posłuchajcie, widzowie, posłuchajcie mnie ważnie, właśnie co by... Chciałbym, żeby dodali Fortunę pierwszą ligę, Fortunę Erwiner druga liga, trzecia liga i czwarta. Ja bym chciałbym chciałbym, żeby dodali. Nie, może kiedyś będą jeszcze kiedyś. Na razie do Ekstraklasa sobie mieć ulica i widzę łódź na razie, co wiem, ale będziemy siedzieli też jutro. Jutro zobaczycie, że jutro pokażę też wam. Też jutro pokażę. Jeżeli będzie 100 subskrypcji, już 34 jeszcze do subskrypcji, jeszcze do 100 i mamy pierwszy film. Wtedy wam i pokażę, jeżeli będzie 1000 subskrypcji, to co robię wtedy? Wtedy nagrywam wtedy już live'a. To nie będzie taki długi. Nie będzie taki długi. No niestety, bym nie dał rady. Nie dałbym rady. Nie dałbym rady. Czy wy dacie radę? Długo? Ja bym długo nie dał. Macie jak wpadajcie na kanał Mystical Games. Wpadajcie jeszcze do Kurczaka. Pewno nic nie dodała, ale wpadajcie do niego i subskrybujcie też. Też tak. Ja. On też nagrywa tylko że Minecraft i Roblox. Więc dopiero nie FIFA na lubicie Tutka, lubicie go, lubicie jego, lubicie go, lubicie. Ja go lubię. Ja bym nie chciał, żeby mi się trafił jakiś.
Chciałem, żeby jeszcze co powiedzieć, chciałbym, żeby mi się trafił dobrze Cristiano Ronaldo. Wy też będzie chcecie, żebym trafił. To wtedy FIFA 22 trafił raz Cristiano Ronaldo. Ronaldo to by z Bernardo Silva to była, no, patrzcie, tutaj by była też zielona, tylko że mamy tu jest Jezus. Mogę, nie, trudno mi będzie, trochę jest trudno trafić. Mamy Jezuka Tutka. No, nie no, co sobie zmienić. Nie chcę na razie co zmieniać. Ale Davis'a. To jest... O! Nie pokazuje to już Premier League. United. A, bo odpadli. A, spadli. Spadli. Spadli z Premier League, jeszcze spadli. Spadli z Premier League. Nie pokazuje się już. Już nie jest napisane. E. Jeden już tutaj nie pokazuje. A, bo spadli, wiem. Nie gra już. Tacy. Tacy. Zaraz za niedługo kończyć. Kończymy zaraz. Zobaczcie tylko ten skład i przechodzimy. Chciałbym, żeby widzowie coś jeszcze jest. Chciałbym, żeby też ktoś go kupił. A nikt nie chce. Bijemy. Może jeszcze karierę. O, muszę trafić tego. Muszę. Ile się kosztuje? Piszemy ever. O, jest pewnie. Tak, zgadza się. Piszemy, po prostu napiszemy nazwisko Ronald. O, jest też Ronald. Nie chcę tego. Krystian. Chodzi nam o Krystiana. Tak, zgadza się, widzowie. Czytajcie. Ej, to nie. Chodzi mi o Krystian. No nie o to chodzi. Przez przepraszam. Piszę to znów jeszcze raz. Zapiszę. Jest! Ile? O!
O ile kosztuje się, patrzcie. 90, 565 tysięcy. Tak kosztuje. Nie, kosztuje. No niestety, widzowie, niestety. Nie dam bym, muszę, trzeba handlować pieniądze. No, sprawdźmy. Nie, kokę, kokę, kokę mi chodzi. Taki czołg. O, 100 tysięcy. O, dałbym radę. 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 Ja już dam radę. To już koniec tego odcinka. Dajcie, zostawcie łapę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!